Dobra. Witajcie. Jesteśmy w drugim budynku. Tylko obawiam się tego, wiecie co, że tu ktoś jest.
Wyżej kamerę.
Obawiam się tego, że tu ktoś jest w tym budynku. Dlatego ty stoisz tam. I dlatego to będzie chyba mega znośnie szybka eksploracja. Nie wiem, czy nawet do końca będzie. Bo jest bardzo dziwny ten budynek. Przepraszam, że ja ci się wepchałem. To był jakiś ośrodek wypoczynkowy.
Małgorzatka.
Może jednak niekoniecznie. Mamy mówić, co to jest, co? Urbex Siemce, proszę bardzo. Czyli ktoś tu był już. Misiek, albo mi daj ten gaz, albo chodź ze mną.
No to mówiłam ci od razu, że chcę ci dać.
Poczekaj to. Pójdę do końca i... No bo tu, wiecie co, tu raczej nie ma sensu iść, bo tu już jest koniec budynku. Tu jest nic. Po prostu piwnica. Bardzo, bardzo nieciekawa piwnica. A, widzicie, trzeba bardzo uważać na takie rzeczy. Chcesz iść do góry?
Dobra. Wiecie co? Zobaczymy tu, co jest. Mam nadzieję, że nikomu nie będziemy spokoju zakłócać i że nikogo tu nie ma. Chodź, miś. Bo ty masz środek zapobiegawczo-ochronny. Tu jest, o, tu chyba była kuchnia. Misia, ja cię nie chcę zostawiać, więc chodź. Zresztą ja nie sądzę, żeby ktoś tu ryzykował cokolwiek, jeśli jest obok budynek. O, widzicie? A tu wam chciałem pokazać. O, kuchnia. Zwykła, normalna kuchnia. Jezu, jak ja dla was ryzykuję. No ale sam sobie to wybrałem. To jest jakaś kuchnia, lodówka, czy nie wiem. Misiek, zobacz jak pięknie. Zobacz. To z Urbexa. Widzisz?
Widziałeś pisanie.
Zaraz zobaczę filiżanki. Chcesz iść dalej? Bo tu się zaczyna ten hotel cały, kompleks. Tu masz jakieś szklanki mamy. A tutaj jest coś dalej. Misiek, nie chcecie zostawiać.
Misiek, uważaj, bo zobacz, na przykład tu jest tak pogniłe, że spada.
No, w takich budynkach niestety jest pogniłe. <gasps> Ale kultowe! Misiek, zobacz. Widzicie, co to jest? Game Machine. Fajna. Ciekawe, co to było. Williams Defender. Napiszcie w komentarzach, jak wiecie, co to. A, tu nic nie ma. Idziemy tu na wprost. Tu jest wyjście, ale tędy nie da się wyjść. To jest jedno piętro, miś, więc może damy radę jakoś i przeżyjemy. Ale tu nic nie ma. Ja nie wiem, dlaczego w każdym opuszczonym budynku każdy pokój wygląda tak samo.
Dosłownie tak samo. Wow, ale tu fajnie jest, Misiek, zobacz. Całe w drewnie. Znaczy całe w drewnie, już połowa drewna się obsypała, ale... Dobra. Tak to wygląda. Nie chcę kręcić swojej małżonki, że tak powiem. I specjalnie mi świeci w obiektyw, żebym tego jej nie filmował. <laughs> Dobra. Jestem tu, czekam na ciebie, misio. Idziemy na chwilę na górę. Do piwnicy już nie schodzimy, w piwnicy byliśmy. Dobra, dobra. Jestem z powrotem. Idziemy zobaczyć na pierwsze piętro. O, nie ma wyjścia na dach. <laughs> Jakie to uwielbiam. Ale niestety. Jak to nie ma wejścia na dach? <laughs>
A nawet o tym nie myśl.
Dlaczego?
Widziałeś, co ci pokazywałam?
A, i to jest... A nie, wiecie co? Bo to nawet jest zawalony ten dach. O, zaraz wam pokażę zresztą.
Właśnie, pokaż coś.
O, widzicie? Tu jest zawalony dach. Więc... Ale jaki fajny widok. Tam są góry. Chodź, zrobisz tu zdjęcia i wychodzimy stąd. Tu jest łazienka. Ale to łazienek to wam nie będę pokazywał. To taki wstyd trochę, taki przypał. I nie świecić po oknach, bo zaraz policję wezwą, że ktoś się kręci po opuszczonym budynku. O, widzę, że ktoś... Nie wiem czy... O, może jakoś światło złapie. Pizzę ktoś jadł w budynku opuszczonym. Nie, to był jakiś hotel.
No pensjonat.
Pensjonat. No dobra. Wow. To już wiadomo, gdzie te drzewo wylądowało. <laughs> Tu. O, widzicie? Strasznie jest zniszczony ten mieszkanie, ten pokój. Mówiłem, że to będzie taka w miarę szybka eksploracja. Porobimy zdjęcia. No dobra, więc ja już nie mam co tu filmować. Więc tak jak tu mówią, do zobaczenia na kolejnej wyprawie. Cześć!